Aliona zawsze była cichą i skromną dziewczyną. Ciągle siedziała nad książkami. Po szkole łatwo dostała się na uniwersytet i po jego ukończeniu znalazła pracę zgodną ze swoją specjalnością. Trafiła do dobrego, w większości kobiecego, zespołu. Dziewczyna nie lubiła chodzić na dyskoteki i do klubów. Bardziej podobało jej się czytać książki i marzyć. Wiedziała, że gdzieś na świecie błąka się jej szczęście i była pewna, że na pewno je znajdzie. Przyjdzie wcześniej czy później. To szczęście w jej wyobrażeniu było wysokie, z męską twarzą i ciemnymi kręconymi włosami. Aliona widziała je przed sobą jakby na jawie. Od dzieciństwa była nieśmiała. Dorastając, Aliona jakby rozkwitła. Wysoka, smukła blondynka stała się po prostu pięknością. A lata mijały. Najpierw cicho, a potem coraz szybciej i szybciej. Już wkraczała w czwartą dekadę życia, a szczęście Aliony wciąż nie pojawiało się na horyzoncie. Kilku chłopaków próbowało za nią zalecać, ale to nie to. Ona od razu dawała im do zrozumienia, że ich drogi są różne. Jedyną przyjaciółką Aliony była Julka, z którą przyjaźniły się jeszcze ze szkoły. Julka od dawna była zamężna, miała już córkę chodzącą do szkoły, a Aliona wciąż pozostawała sama. Julka próbowała poznać Alionę z przyjaciółmi męża, ale żaden z nich jej się nie podobał. Jej dusza do nich nie lgła, serce milczało, a wychodzić za mąż tylko dlatego, że wiek naciska, nie chciała. Nic, będę żyła sama, odpowiadała Aliona matce, gdy ta próbowała ją utemperować, ale ty rozumiesz, że zostaniesz sama, gdy mnie już nie będzie. Sama na całym świecie, na całym globie przekonywała córkę, gdy ta po pracy siadała w fotelu i otwierała nową książkę. Chociaż urodziłabyś dziecko, miałabyś kogoś, kto by się z ciebie cieszył, a i mnie by to ucieszyło, jak bardzo chciałabym wnuki piastować. Mamo, sama słyszysz, co mówisz? Może mam ogłosić alarm lub konkurs na ojca mojego przyszłego dziecka? Jak ty w ogóle to sobie wyobrażasz? Milkły i pozostawały przy swoim zdaniu. Tak też żyły. Pewnego dnia do Aliony zadzwoniła jej młodsza siostra Lubasza z wsi. Była środek lata. Proszę, siostrzyczko, pomóż, za tydzień mnie kładą do szpitala w okolicy, a nie mam kogo zostawić z gospodarstwem. Tylko na dziesięć dni. Najwyżej na pół miesiąca cię proszę przyjechać. Prawda, w moim gospodarstwie mam tylko kury, kota i psa Bulkę. Ale przecież i oni żyją, też chcą jeść. Tylko na ciebie liczę. Sama wiesz, Iwana już tyle lat nie ma, a moje dzieci mieszkają daleko i raczej nie wypuszczą ich z pracy, nawet gdyby chcieli. Matka Aliony obiecała siostrze przyjechać i pomóc, chociaż sama też pracuje. Ale co zrobić, trzeba załatwić sprawę urlopu.
I tu niespodziewanie Aliona przychodzi z pracy i oznajmia matce, że od następnego poniedziałku idzie na urlop. Chociaż według grafiku miał być dopiero za dwa miesiące. Jednak okoliczności ułożyły się tak, że wysłano ją na odpoczynek teraz. I czym zamierzasz się zająć? Zapytała matka Alionę, w duchu żywiąc nadzieję, że nie będzie musiała łamać sobie głowy, jak pomóc siostrze i może wziąć urlop na własny koszt. Nie wiem, mamo, jeszcze się nad tym nie zastanawiałam. To zbyt niespodziewanie ten mój urlop się pojawił. Poszukam w internecie, może jakaś okazja na wyjazd się trafi. Ale szczerze mówiąc, nie chce mi się nigdzie jechać samej. To takie nudne. Aliono, ciocia Luba poprosiła o pomoc, kładą ją do szpitala, a w domu nikt nie może zająć się gospodarstwem. Może pojedziesz, pobędziesz tam przez parę tygodni. Choć trochę się oderwiesz, odpoczniesz od miasta. Mamo, a jakie tam gospodarstwo? Przecież ona zawsze sama do nas przyjeżdżała. Niczego nie potrafię i nie umiem. Alusiu, tam przecież jest tylko karmienie kur, psa i kota. Ciocia Luba ci wszystko sama wytłumaczy, pokaże. Jedź, córeczko, latem na wsi jest dobrze. I Aliona pojechała. Ciocia Luba przywitała ją na przystanku autobusowym i poszły prosto przez pole do domu. Cisza ogłuszyła Alionę, świerszczy brzęczenie. Polne kwiaty paczniały słońcem. Cieszyły, uspokajały duszę. Jak tu u was pięknie, pochyliła się nad polnymi chabrami Aliona. Wreszcie podeszły do jednej z wiejskich chat. No, oto jesteśmy, powiedziała, otwierając furtkę, ciocia Luba. Pies przywitał właścicielkę radosnym szczekaniem i podskakiwaniem. Bułka, moja kochana, przytuliła do siebie głowę psa ciocia Luba. A to nasza Aliona, poznaj ją. Aliono, podejdź, pogłaszcz ją, nie bój się. Bułka u nas to mądra, wszystko rozumie. Aliona podeszła, pogłaskała psa, a ten przyjaźnie polizał jej rękę. No, widzę, że się zaprzyjaźnicie, uśmiechnęła się do Aliony ciocia Luba. Aliona weszła do domu. Mimo gorącego dnia. Tu było chłodno. Ciocia Luba poszła z Alioną dalej. Chodź, umyj się, moja droga, teraz zjemy obiad i pójdziemy poznać gospodarstwo. Oj, ciociu Luba, u was jest nawet woda w domu? Zdziwiła się Aliona, widząc w kuchni zlew z kranem. Pamiętam, jak w dzieciństwie nosiliśmy ją ze studni. Kiedy to było? Roześmiała się tamta. U nas jest pralka automatyczna, a woda jest nie tylko zimna, ale i gorąca. Jest prysznic w domu, toaleta. Idź, opłucz się z drogi, a ja czekam na ciebie w letniej kuchni. Aliona wzięła prysznic, przebrała się i wyszła na podwórko. Okno i drzwi letniej kuchni były otwarte. Ciociu Luba, przejdę się po waszej posiadłości.
Dobrze. Oczywiście, idź tylko nie za długo, bo wszystko wystygnie, usłyszała w odpowiedzi. A gdzie jest wasz kot? Nie widziałam go w domu. Mruczka? Gdzieś tu po podwórku łazi. Nie oddala się daleko od domu. Jest u nas trójkolorowy, nie pomylisz go z innymi. Zresztą, słyszałaś. Mówią, że trójkolorowe koty to szczęście. Mruczka przybłąkała się do mojego podwórka z pół roku temu. Nawet nie wiem, skąd się wzięła. Przyszła, taka chuda, głodna. Nakarmił ją, od tej pory u mnie mieszka, nigdzie nie odchodzi. A ja się cieszę, bo jak bez kota w domu. Wcześniej był u mnie kaker Wasia, już stary był. Kot odszedł od nas do tęczy, a mruczka przyszła go zastąpić. Aliona poła po podwórku, Bułka leżała w cieniu przy płocie i jednym okiem obserwowała gościa. Wokół domu rosło dużo kwiatów. Obok nich Aliona zobaczyła kota. Więc to ty jesteś Mruczka. No, poznajmy się. Kot uważnie obserwował dziewczynę, gotowy w każdej chwili schować się w gąszczu kwiatów. Aliona wróciła do cioci. No cóż, ciociu Luba, poznałam twoich pupili, Mruczka i Bulkę. Zjedli obiad, potem razem poszliśmy nakarmić kury. To jest całe moje gospodarstwo. Dasz radę. Teraz widzę, że sobie poradzę, uśmiechnęła się Aliona. Ciocia Luba przedstawiła Alionę dwóm sąsiadkom, poleciła im, aby podpowiadały i pomagały dziewczynie, gdyby coś się działo. Następnego dnia ciocia Luba wyjechała, a Aliona została na gospodarstwie. Rano nakarmiła ptactwo i postanowiła przejść się po wsi, przypomnieć sobie dzieciństwo. Jak to dawno było i jak wesoło. Bawili się, kąpali w rzece. Ilu chłopców nie było, całymi dniami nie wracali do domu. Chodzili po polach, zbierali i jedli leśne truskawki. Aliona niemal fizycznie odczuła ich cudowny zapach. Podeszła nad rzekę, stanęła na brzegu. Drzewa, jak i chmury, pływały w wodzie. Dookoła cisza i spokój. Boże, w jakiej pięknej scenerii ludzie żyją. Pomyślała. I tak bym tu została. Chodziłabym tu codziennie kąpać się rano, jak w dzieciństwie. Bajka, nic więcej. Nie spiesząc się, wróciła do domu. Pora na śniadanie. Minęły trzy dni. Pewnego wieczoru Aliona postanowiła się wykąpać i znów poszła nad rzekę. Weszła do wody. Woda, nagrzana przez dzień, była ciepła i przyjemna dla ciała. Aliona położyła się, rozprostowując ręce i zamknęła oczy. Nagle niedaleko usłyszała głośne pluskanie. Otworzyła oczy i zobaczyła chłopaka. Z jego ognistych rudych włosów ciekła woda. Chłopak podpłynął do Aliony. Cześć! Słyszałem, że mamy nową sąsiadkę z miasta. No i się spotkaliśmy. Dymek, to ty? Aliona nagle rozpoznała rudego sąsiedzkiego chłopca z odległego dzieciństwa. Aluś.
Nie może być. Nie wierzę własnym oczom. Jaka ty się stałaś? Jaka? Piękna, a mama mi powiedziała, że do cioci Luby przyjechała jej siostrzenica. Ale nawet nie mogłem sobie wyobrazić, że to ty. Wyszli z wody, usiedli na brzegu i ze śmiechem zaczęli wspominać, jak bawili się w dzieciństwie. Jaki to był cudowny, beztroski czas. A ty wciąż tu mieszkasz, stara? Zapytała Aliona. A twój brat Pawełek też tu jest? Nie. Pawełek po szkole wyjechał się uczyć i już nie wrócił. Wybrał miejski zgiełk. Ja też po szkole wyjechałem. Skończyłem szkołę rolniczą, ale nie mogłem bez naszych stron. Tu u nas taka przestrzeń, że dusza się cieszy. Wróciłem do domu, najpierw pracowałem u farmera na zwykłym traktorze. A potem stamtąd odszedłem. Mamy w sąsiedniej wsi nowoczesne gospodarstwo. Tam jest sprzęt z importu. To nie sprzęt, a marzenie. Mechanikowi siedzącemu w ciągniku wystarczy tylko obserwować, by nie było żadnych usterek w elektronice i na czas zawracać maszynę na polach. Ale co ja ci tu opowiadam, pewnie to cię nie interesuje. Aliona uśmiechnęła się. Nawet nie myślałam, że tu jest tak cywilizowanie. Woda, prysznic w domu, taka technika. To wszystko jakoś nieoczekiwanie. Myślałaś, że wciąż w wiosce chłepczemy zupę łyżkami, zaśmiał się Dymek. Lepiej powiedz o sobie, wyszłaś za mąż, masz dzieci? Nie, nie jestem zamężna, dzieci też nie mam. A ty jak żyjesz, masz rodzinę? Rodziny też jeszcze nie mam, a po co się spieszyć? Brat starszy już dwa razy się żenił. W pierwszej rodzinie został syn, teraz rośnie bez ojca, była żona nie pozwala im się widywać, dlatego obawiam się takiego przykładu. Chciałbym się ożenić, żeby raz na zawsze, jak moi rodzice. Ale póki co nie spotkałem takiej osoby. Aliona pobiegła do domu. Miała lekkie i radosne serce, chciało jej się śpiewać. Ty moja kochana, pogłaskała Bulkę. Dwa tygodnie minęły jak jeden dzień. Aliona i Dymek spotykali się wieczorami, chodzili na spacery, błądzili w gaju za wsią i rozmawiali, rozmawiali, rozmawiali. Było im ze sobą bardzo dobrze. Wreszcie wróciła ciocia Luba, schudnięta, wycieńczona, ale wesoła. Podleczyli mnie, a dalej sama dam sobie radę, powiedziała do Aliony. Aliona pożyła jeszcze dwa tygodnie u cioci, żeby jej pomóc dojść do siebie. Urlop się skończył i wróciła. Matka nie poznała Aliony, wróciła zupełnie inna. Aluś, nie rozumiem, chyba się zakochałaś? Cała promieniujesz.
No dawaj, wyznaj matce. Aliona milczała, tylko się uśmiechała, potem powiedziała: Mamo, chyba w końcu spotkałam swoje szczęście. Ma na imię Dymek i jest rudy, rudy. A potem do nich przyjechał Dymek. Przyszedł z dwoma bukietami kwiatów, przedstawił się i powiedział do matki Aliony: Bardzo kocham waszą córkę i proszę o jej rękę. Wiem, że ona jest moim szczęściem. Aluś, proszę, zostań moją żoną, zwrócił się do dziewczyny. Aliona wyszła za Dymka i przeprowadziła się do jego wsi. Pomogło mu w zbudowaniu domu gospodarstwo, w którym pracuje, dali mu bezprocentową pożyczkę i znaczną pomoc materialną. Teraz u Aliony i Dymka rośnie synuś. Taki sam rudy i żwawy chłopiec jak w dzieciństwie jego ojciec. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będę wdzięczna za polubienie tego filmu. Do zobaczenia następnym razem.